Ciekawe i chyba praktyczne nawet pytanie, bo w takim poczuciu od dziecka, że coś jest, oczywiście pojawiały się takie elementy, które przeciętnie uważa się za coś nadzmysłowego czy coś ponad i człowiek tak to odbierając uważa, no tak, tak, to jeżeli to nie doświadczają tego wszyscy ludzie, to znaczy, że to jest coś duchowego, że to coś wyznacza, że ja mogę coś zobaczyć, wyjść, nie wiem, poza ciało, no to, że to jest duchowość. I podobnie jest z tymi aspektami tak zwanych nadzmysłowych doświadczeń, czy umiejętności, czy praktyki. Odciąć się od tego, że to nie jest równoznaczne z rozwojem duchowym, to musiał być pewien przełom. Bo oczywiście człowiek chciałby dla siebie to zachować i podkreślić tu swoją ważność i tak to wtedy było. Jest pewnego rodzaju, można powiedzieć, taka bezczelność duchowa. Żeby ocenić, że coś jest z innej bajki, to trzeba chociażby na sekundę wystawić głowę za tę kurtynę, czyli ten stan wewnętrznej duszy musi poczuć inną wibrację i wtedy jest w stanie to odróżnić. W przeciwnym razie to będzie linearne, czyli będą pewne rzeczy się pojawiały jako skutek uboczny ścieżki duchowej i człowiek by chciał to identyfikować jako dowód, jako ten palec wsadzony w tą ranę, jako dowód, że to jest. Nie ma dowodu w tej naturze na to, co jest z innej natury i rozróżnienie tych stanów wibracyjnych w pewnym momencie jest proste. Natomiast na początku oczywiście chciałoby się mieć ten medal przypięty.